Witam serdecznie, z tej strony Paulina Mazurek Art i Agateria Craft. Na moim biurku dzisiaj H D F K, którą będziemy sobie ozdabiać. Jest to rękawica, która jest nowością w agateriowym sklepie i zrobimy sobie na niej do-, świąteczny dekor. Najpierw pokażę Wam produkty, których będziemy używać, a następnie przejdziemy do samego procesu tworzenia. Głównym elementem dekoracyjnym będzie ta maska, również nowość w Agaterii, z pięknymi domkami i widokiem śnieżnym. Będę wykorzystywać mas-, maskę, y, ostrokrzewów, jak również maskę gwiazdek. Do tego będą jeszcze stemple, które stworzą mi piękne tło, między innymi nutki. Wykorzystam sobie napis spokoju i radości wigilijnego wieczoru, gdyż tutaj ten widoczek, który mamy na masce, taki właśnie wieczorny z księżycem, myślę, że ten napis będzie pasować. Również nowość w Agaterii. Wykonałam sobie z listków, e, listeczki na kalce, teraz Wam wszystko pokażę. E, oprócz tego będzie nam potrzebna jeszcze tekturka, e, również nowość agateryjna z takimi śnieżynkami i ostrokrzew. Mamy wianek z ostrokrzewu i drobne listeczki ostrokrzewu. E, do tego przygotowałam sobie kwiaty i listki. E, kwiaty poinsencje biało-niebieskie, gdyż w takich kolorach będzie nasz projekt, błękitno-biało-srebrzysty. E, niebieskie listeczki, białe i właśnie te kalkowe powycinane, e, z, ze stempelków. Troszeczkę jeszcze elementów z kolekcji. A kolekcja, którą będziemy wykorzystywać, to jest taki piękny arkusz zi-, leśny, leśny, świąteczny, zimowy. Arkusz z kolekcji Scrapboysów Hello Winter. Ponieważ projekt będzie bardzo taki skrzący, bardzo mieniący, będę wykorzystywać różnego rodzaju brokaty i media. Począwszy od takich drobnych brokacików, przez większe, przez kuleczki, jak również takie błyszczące, troszeczkę koronek, sizalu i cekinów, jak widzicie. Będę potrzebować do tego projektu również białej farby, niebieskich akwareli i pasty oraz gessa do zagesowania całej tej naszej rękawicy. Ja używam białego gessa takiego i pasty modelującej. A więc zapraszam. Pierwszym etapem naszej pracy, naszego projektu będzie zap-, rozplanowanie całej kompozycji. Arkusz, który tutaj przygotowałam, będzie w części górnej i zakrywał naszą rękawicę, a dolna część to będzie część mediowa. I tę dolną część właśnie oraz brzegi pomaluję sobie teraz gesso, a następnie białą farbą akrylową.
Zimowa rękawica została już zagessowana i pomalowana. Tył rękawicy w międzyczasie okleiłam papierem z kolekcji, a tutaj, jak widzicie, ten brzeg zostawia-, zostawiłam troszeczkę potuszowany niebieskim tuszem i w środku jest kieszonka. Do tej kieszonki można sobie włożyć kartkę z życzeniami bądź życzenia, jak widzicie. Papier jest podklejony tylko brzegami, tak żeby tutaj można swobodnie włożyć notatkę. Strona z dekoracją, pomalowana i pogessowana, do której przycięłam już odpowiednio papier. I ten papier będziemy teraz naklejać na swoje miejsce właściwe za pomocą Heavy Body Gelu. Można do tego użyć papieru do, do kleju do dekupażu. Ja go nie posiadam, ale Heavy Body Gel również go dobrze przyklei, a tym, a tym samym zabezpieczy nam tę przestrzeń, którą tutaj pomaluję jeszcze po tej stronie, gdzie są choinki, tak aby media, media, pasty czy akwarele, które będę później nakładać, nie przenikały nam do papieru, nie przesiąkały w papier, a pięknie się na nim rozkładały. Heavy Body Gel na, na rękawicy wysechł, papier jest przez to też zabezpieczony. Teraz możemy nakładać maskę, nakładać pastę strukturalną przez maskę. Ja będę ją sobie nakładać tak, aby te domki z maski zostały mniej więcej w środku tych choinek. Następnie nałożymy sobie odrobinę brokatu, takiego bardzo jasnego, na tę maskę i wysuszymy. Kiedy górna część naszej maski, górna część pracy, ta maska schnie, posypana brokatem, my możemy tutaj równie dobrze w tym czasie położyć sobie maskę na dole i będzie to maska ostrokrzewy, które pozwolą nam tutaj zbudować kompozycję kwiatową. Ja sobie tę maskę troszeczkę przesunę do boku, gdyż chciałabym, żeby ta kompozycja się rozchodziła z tej strony prawej do lewej i będziemy używać również tej pasty i proszku Magical o niebieskim kolorze, który zabarwi nam troszkę tę pastę.
Nasza rękawica zyskała strukturę. Mamy gwiazdki posypane brokatem bardzo delikatnym, tylko lekko błyszczącym i na dolnej części mamy ostrokrzew już niebieski. Teraz możemy przystąpić do budowania kompozycji. Dołożymy sobie tutaj jeszcze jedną warstwę papieru, tym razem niebieskiego. Dołożymy sobie koroneczki do tego, które będą nam lekko z tego papieru wystawać. Będziemy korzystać z tekturki, którą pobieliłam. Pięknie wygląda w tym kolorze białym, ślicznie się prezentuje. I całą naszą kompozycję kwiatową pociągniemy sobie od tego, od tej właśnie tekturki wzdłuż naszych warstw. Pierwszym elementem, jaki wykonam, to będzie pobrudzenie troszeczkę brzegów tego papieru, tak aby nadać mu bardziej błękitny niebieski kolor, zarówno przy jednej, jak i przy drugiej warstwie. Ja używam do tego tuszu Archivala o jasnym, delikatnym kolorze niebieskim. Zanim przystąpimy do dalszego etapu, czyli dalszego budowania kompozycji, dokładania papieru, gałązek, zajmiemy się jeszcze troszeczkę tłem. Dodamy sobie tutaj niebieskiej akwareli, która wzmocni nam ten kolor. Akwarele wyschły, możemy teraz kontynuować budowanie naszego, naszej kompozycji. I zaczniemy sobie od kwiatów, a następnie dodamy napis, który tutaj sobie nastemplowałam granatowym tuszem, nie za ciemnym, tak żeby pasował do całego projektu. Przyciemnimy tutaj troszkę tego brzegi tego napisu. Ja mam tutaj tusz granatowy Distressa.
I do niego gąbeczkę. Kompozycja jest prawie gotowa. Mamy kwiaty, mamy gałązki ozdobione brokatem. Mamy troszeczkę ciemniejszego też koloru. Teraz możemy dodać jeszcze stemple, które chcę, żeby wychodziły nam tutaj spod tej kalki i spod tiulu w granatowym kolorze. Ja użyję takiego tuszu. Stempelek, który wykorzystam, to są nutki. Ja chcę, żeby tylko zaznaczyć delikatnie, że tutaj pod tą kalką coś jeszcze się dzieje i coś tam jeszcze nam wystaje. Delikatnie umieszczam stempelek jak najgłębiej się da. Kolejnym etapem będą brokaty, które tutaj już są, ale jeszcze położymy je sobie odrobinkę tutaj na naszych poinsencjach, cekiny i gesso.
Na koniec dodam jeszcze gesso. Odrobinkę gąbeczką nasączymy sobie same brzegi gąbeczki i dodamy w tych miejscach, gdzie jest kalka. Da nam to takie, taki efekt troszeczkę śniegu, troszeczkę szronu na tym, na tej, na tej kalce i na tym tiulu. Niewielka ilość tego gessa nam pięknie tutaj <clears throat> pokaże tę kalkę. Brzegi delikatnie sobie jeszcze pośnieżymy. Ja sobie zrobię de- delikatny znak na całej tej powierzchni tutaj. Ostatnim etapem będą chlapania i również zrobimy je sobie gessem. Ja sobie wezmę taki stary, postrzępiony pędzelek. Zobaczcie, troszeczkę gessa i robimy chlapania. A pierwszą rzeczą, jaką sobie musimy jeszcze zrobić, to zakryć sobie ten napis, żeby nam się on tutaj nie pochlapał. Projekt rękawicy jest już gotowy. Mamy stemple, mamy maski, wszystko w błękitnych kolorach zimowych. A na koniec podam Wam jeszcze, jaki jest kolejny, kolejny wyraz hasła. Kolejny wyraz hasła to słowo pełne. Również niebieski, jak nasza rękawica. Dziękuję Wam, że byliście ze mną, za poświęcony czas i uwagę. Pozdrawiam, Paulina.